Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, kolejny odcinek dzisiaj. Wbijamy do kurnika najpierw. I sobie otworzymy wszystkie kury, wszystkie kwoki. Więc najpierw ja tu otworzę kwoki.
Dzisiaj będzie nowa pasza, znaczy nowa, ta sama, tylko że już cała, bo jest resztka.
Tylko dzisiaj jest mega zimno, więc mogą kury wszystkie nie wyjść na dwór.
Znaczy wyjść wyjdą, ale pewnie będą wchodzić. Znaczy te kurczaki, a te kurczaki ten. No, dzisiaj 13 stopni w lato, ale tylko dzisiaj, bo jutro już ma być tam było 21, to już nie będzie zimno. <laughs>
Ślepa.
A się teraz już ma lepiej, już widzi coraz więcej. Już tam ma.
A zobaczcie tam, <laughs> jak są te kurczaczki, o, w tym, to już są no prawie większe od mamy. Na przykład Silka już chyba jest.
No.
Większa. Bierzemy, żeby sobie ten łeb przewietrzył.
<laughs> Za 2 dni lęg u niebieskiej, więc... A 6,4 jajka od Szabo, ale ważne, że coś będzie. A się nie wiadomo, co będzie, ale powinno być. Bo patrzyliśmy, co są zalężone. Bo miała chyba 10, jak dobrze pamiętam. Nie, 8.
A, to kurczaki zaraz w sumie weźmiemy kwoki najpierw otworzę i pójdziemy do szabo.
Może się trochę ochłodzi w tym kurniku, tak samo w tamtym. Bo dzisiaj zimno, to może się trochę ochłodzi, bo tu gorąco jest jak w piekle. Nie no, bez przesady, ale gorąco jest.
Tutaj prześwietlaliśmy jajka, ale jeszcze będziemy prześwietlać dzisiaj bardziej.
No, a dzisiaj słońce nie świeci, to może lepiej będzie widać.
Bo wczoraj były takie jeszcze nie za bardzo widoczne, tak się coś zaczynało. Dobra, to teraz wypuścimy szabotki. Tylko się nie schylaj, bo cię będzie widać teraz. <laughs> Jest taki kadr.
Tu mogę.
No, tu tak.
Okej, ładnie.
Tutaj dwie kwoki pierwsze.
Ja teraz to zrobię lepiej. To bo łaziły już.
Dzisiaj będziecie mieli taki odcinek z wszystkiego, więc u nas to trochę dłużej zajmie wszystko. Też wczoraj dla was nagrywaliśmy odcinek, który usunęliśmy tak, bo wczoraj nie czuliśmy takiego jakby... Takiego, żeby nagrać ten odcinek. Taki czuliśmy, że będziemy zanudzać połowę odcinka i nie czuliśmy tak się, żeby ten odcinek nagrać. A dzisiaj jest fajny dzień, bo trzeba dużo zrobić. Wczoraj też wywaliliśmy gnój w tym drewnianym kurniku, więc zobaczycie se. Zaraz pójdziemy wypuścić brahmy i silki, wody będziemy musieli wszędzie pozmieniać. Tylko mówię, dzisiaj jest zimno, więc mało na dworze będziemy nagrywać, tylko więcej w kurniku właśnie. No.
Tutaj może się coś już dziać, bo 2 dni zostały. Ale chyba na razie nie. A nie, jedno jest na dzbanie. Jedno na razie jest na dzbane, więc... A się 2 dni jeszcze, ale jest jedno na dzbane, więc może już to lepiej to zrobię, żeby nie spadło.
Tu teraz robimy wieżę Eiffla.
Na razie weźmiemy im wody, żeby się napiły, a my tylko pójdziemy otworzyć silki i brachmy, bo żeby się napiły kąpiel, później będą lotać, <laughs> a później jak ten to...
Bo wody musimy wszędzie pozmieniać. Bo tutaj u Szabo jedzenia jest jeszcze sporo, bo niedawno sypaliśmy.
Nie wiem.
No to my sobie zaraz weźmiemy jedzenie i picie i widzimy się na dworze, bo jeszcze tylko kurczaczki. Wszystkie co tu są, to wypuścimy i za chwilę się widzimy.
Dobra, teraz już nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie, bo wieje, ale teraz silki otwieramy. Kogucik na końcu. O nie, jednak jeszcze czarna. Teraz pójdziemy otworzyć brahmy, tylko telefon przekażę.
Więc teraz brahmy będą wypuszczone.
Ale mają pity słomy. To brahmy też żadnej.
Dzisiaj jest już tak końcówka sierpnia, a jest tylko zapowiadałem 19 stopni wiatry, więc jest mega zimno.
Ale tydzień
To jest chyba jedna z najgorszej pogody, jaka może być. O.
Ale na krzesłach tak będziemy siedzieć pewnie.
Nowa słoma i widzicie, jak tu nakopały.
I widać, co się dzieje.
Jedzenie nic nie lepiej, ale to z jedzenia się wyjmie, będzie dobrze.
No.
A z wody to się wyjmie, to będzie bardzo brudno, bo
No woda i tak wszystkim się zmienić, silką to wiadomo, silką to codziennie trzeba zmieniać. Ale brachną tak, bo brachną co 2 dni.
silki u nas
Ale...
mają takie małe coś i brudzą to. Jakbyśmy mieli poidło, no to by było lepiej, bo sobie wychodzimy z tego, co piją, z tego czerwonego wylewamy i im się nalewa.
No i trzeba kupić, tylko że teraz ma cały czas paszę. Trzeba kupować, bo tych kurczaków pełno. A pieniędzy za bardzo nie mamy teraz. No jak tam paszę cały czas wydajemy.
No jeszcze no mamy powystawiane kury, ale zanim to się sprzeda, a my też przecież nie mamy z czego jakby zarabiać, bo nigdzie do pracy jeszcze nie chodzimy, bo przecież do szkoły chodzimy, a nie do pracy i też nie mamy dużo. No ale wiadomo, tam jakoś, żeby te kury utrzymać, no to tam w miarę są zawsze pieniądze.
Znaczy no kury takie dorosłe to nie mamy z czego. Woda i ziarna mamy za darmo, ale... Paszę do kurczaków. To tak to ziarno i wodę mamy za darmo, bo wiadomo, z kranu woda, a jedzenie tak to mamy ze żniw. A widać, same nawet do gniazda pokopały sumę, więc nie trzeba kłaść.
Są plusy jakieś.
A tutaj to...
Zaraz weźmiemy do silek na dwór. No ja wezmę silkę. Można jest
Tylko pokazać. Zamkniemy, żeby nie zapomnieć, <laughs> bo później brachmy sobie silek tu. Nie wiem, czy będziecie nas słyszeć, jak tak wyje, ale...
Tutaj też możecie widzieć, że mamy silek trochę mniej, bo takie co były gorsze to trochę wypadły.
No dwie zdechły z tych mniejszych. Niestety, ale... Mamy te młode jeszcze swoje tam pełno. Znaczy nie pełno, no ile? Chyba 6, ale jeszcze tam są w odpalniku.
I tak dużo z tych białych będziemy chcieli sprzedać, dlatego że nie chcemy mieć całego białego stada.
No.
No tu widzicie, ile mamy białe, tu są dwie białe gołoszyjki i z tych małych wszystko jest białe. To co nam się lęgnie, to jest wszystko białe.
U nas też No bo teraz jeszcze na ten rok jeszcze ten kogut będzie, a za rok już będziemy sprzedawać, się kupi jakiegoś innego koloru.
Znaczy zobaczymy, jak to wyjdzie z tymi naszymi młodymi.
No.
Bo możliwe, że jak zobaczymy, które z tych, co są młode, będą koguty, bo jak na przykład będzie dużo kurek, to on by se został i po prostu na przykład, nie wiem, jakiegoś rudego dokupić, jakiegoś kropotwianego.
Bo młodych, bo... No ale ten, bo on chyba nie ma żadnych genów innych kur, bo same białe się lęgną, więc... A Zienak do nas przyjechał, to się nie deptał, więc tutaj nie.
No, czy to są lęgi, powiedzmy, od tuścioszka, czy od małej, czy od czarnej, chyba też było kilka jajek, to wszystko jest białe. No wiadomo, jak była biała kura z białym, to było białe. Tutaj też ostatnio robiliśmy, nie wiem, czy mówiliśmy na odcinku.
A te katar mają kurki teraz, właśnie taka najgorsza pogoda, raz jest ciepło, raz zimno.
Nie wiem, czy mówiliśmy, ale ostatnio musieliśmy ratować tą gołoszyjkę silkę. Dlatego, że mamy pod kurnikiem takie coś jak tutaj, żeby nie wchodziły pod to. Tylko że ze strony silek pod gniazdami to nie jest przykręcone. Bo jak robiliśmy, to po prostu zapomnieliśmy tego przypomnieć i my to kamieniami zasypaliśmy, takimi kamieniami i lekko się odchyliło i jej tam noga wpadła. Ale oczywiście jak była na dworze, bo z kurnika nie miała jak tam wlecieć. I była pod kurnikiem, noga jej się zapadła, ale na szczęście ją uratowaliśmy, więc se żyje normalnie, na szczęście nie miała nic z tą nogą. To co,
Teraz niestety przerwę mają silki w niesieniu.
idziemy do kurczaczków teraz, żeby im pozmieniać.
Się najpierw trzeba wymienić. Aha, no. A najpierw wodę by było trzeba pozmieniać, żeby kwoki sobie mogły wejść. Bo już widzę, jak próbują wejść.
Mają.
Ale u mnie. No, tak.
No to wodę u kurczaków. No, znaczy u kurczakom.
No, najpierw.
No więc teraz kurczakom pozmieniamy. Więc teraz zmieniliśmy baniak, bo nie wiem, czy mówiliśmy, że tamten był dziurawy. Znaczy to nie jest baniak, tylko 25-litrowe wiadro. W sumie 30, ale to 30 to by musiało być pełne aż tak do czubka.
Już nawet lepiej leje, bo nie trzeba podnosić nic, tylko odkręcić leci.
Tylko kranikiem się trzeba bawić.
Nie będę jedzenia, bo jeszcze mają. Bo jeszcze jej dojedzie. A też pełno wysypuje ta kura.
Już właśnie.
To jest czarna szabo z silką. Dobra, więc teraz tutaj woda będzie zmieniona u tych trzech panów i raczej, znaczy raczej trzech panów i jedną panią. Bo że szabo i kochin to widać, a silka to nigdy nie wiadomo, ale raczej też, bo jest ogromna.
Ona jest większa od tych nawet zauważam od wody już. A czy to też pasza robi swoje, bo że pasze jedzą. Tamte pasze, znaczy jedzą jak wysypiemy, ale tak to nie jedzą.
Najpierw zmienimy szabo, bo zawsze obydwóch wymieniamy, a teraz chcemy dla was nagrać.
Też chodzi.
Baśka wyszła, to zaraz ją się zakryję.
Nie wiem, tylko trzeba paszę zmienić. Bo było trzeba sprawdzić, bo mało jest, to sprawdzę. Bo tak to im dam z tym ziarnem. Bo się wystarczyło do tych najmniejszych. Czerwonych. Dobra, mają. Ale paszę mogę im dać. Po południu już będzie pasza, więc...
Jak tak będą, może nie wejdą.
To się chyba już wreszcie nauczyła na to jajka, a jednak nie.
Pierwsza u szabo niebieska.
I Pasia też siedzi, więc Pasia na szczęście. O, idą żółta i czarna, to ładnie.
Tutaj 5 kurczaczków ma niebieska. Tutaj trochę potrwa, zanim ten wszystko wymienimy, więc czasami nie będziemy nic mówić, ale zobaczycie, jak te kurczaczki tutaj wyglądają. Był jeszcze jeden, ale udusił się, jak się przykleił do jej piórek na brzuchu chyba. Bo mnie akurat wtedy nie było, przy tym nie było, ale
Troszeczkę na schodkach, ale jeszcze się drapie, więc to i tak zajmie około. <laughs>
Tutaj jest porcelanowa z tymi niebieskimi.
Ona cały czas ma 4, więc ładnie chowa.
Szkoda, że ona nie, że tu nie siedziała niebieska żadna, aby były wszystkie niebieskie, ale w sumie też może by to nie wyglądało tak fajnie, jak teraz to wygląda. A tu przynajmniej widzimy, że są raczej trzy kurki, jeden kogut. Bo też widać po barwie i po wysokości. Bo też czasami od koloru zależy, jaki się będzie, czy będzie kura, czy kogut. Bo u nas na przykład
Te <clears throat> jaśniejsze raczej kurki są, a koguty, a te ciemniejsze kogut, kurki.
akurat tak to wychodzi.
Czarna też weszła, to jest troszeczkę i niebieska muszą wejść. Wątpię, że, ale jest porcelanowa myślę. Nie, porcelanowa jest. A dzisiaj tak szybciej chyba wchodzą, a się troszeczkę stoi tam, ale czy wejdzie tak szybko, to nie wiem. Bo ona tam stoi zawsze długo.
Teraz u nakrapianej.
A jeszcze, no właśnie, czarna jeszcze. No, bo też tam z żółtą siedzi.
Może jeszcze drugą komorę. Wait. Zapomniałem, że tam <laughs> jest otwarte jeszcze, bo tutaj u pani doktor jest jedna nioska, bo ta kura, co lęgła pod naszym kurnikiem, to wylęgła, ale aż jednego kurczaka i babcia powiedziała, że nie będzie jej trzymać z jednym kurczakiem, próbowała do swoich niosek tego kurczaka włożyć, ale no niestety dziobały go. Tutaj my najpierw włożyliśmy chyba do niebieskiej tego kurczaka. Nie pamiętam.
Ale tak dziwnie na niego patrzyła i tak robiła śmiesznie, więc lepiej.
No i tak. I kurczak w ogóle od niej uciekał tak trochę. To zmieniliśmy na panią doktor. Trzymaj. Zacznę sobie od blueberry. Żeby tutaj już mieć skończone.
To ja tu nagrywam kwoki, jak będą chodzić. Tam jedna już stoi, czekam tylko aż wejdzie, żeby ją posadzić, bo tam...
Jak minut możesz jeszcze kurczaki pokazać.
Bo z żółtą sieci, to one tam robią jajka po swojemu. Żółta ma 7, ta ma 4, a ci ona tam są zawsze codziennie inaczej. Ale teraz tak widzą, o, idzie niebieska, więc speszyczka raczej znowu będzie ostatnia, bo jeszcze pije, a te już są na schodkach, więc...
Pokaż kurczaczkę blueberry.
Tu jest 5. Jeden pod matką chyba jest. No. Też będzie trzeba sobie posprzątać niedługo u kurczaczków, bo najpierw tutaj posprzątamy u tych dorosłych. Jutro, znaczy jutro zobaczymy, jakaś pogoda. Jak będzie tak samo jak dzisiaj, to nie, ale bo nam wywieje wszystko. O, niebieska <laughs> weszła. Jeszcze czarna i fleszyczka. Sandy tam skoczyła.
Co?
Tu ma Brahma 5 niosek. Miała dwie Brahmy, ale niestety zginęły. Miała niebieską i czarną. Ale one jej tylko zdechły, bo tutaj ładnie się chowają u niebieskiej i u pani doktor.
Porcelanowa też ładnie wychowała brachmy.
No, trzy jej zdechły, nie, dwie. Bo były niewyrostki, ale to chyba mówiliśmy, pokazywaliśmy wam te niewyrostki. Bo one miały delikatnie, tylko tak mało oprzone te skrzydła, reszta ma mocno, już zaraz są całe opierzone, a one tylko miały skrzydła. Tam też.
W ogóle nie wiemy, czy to tylko u nas tak jest, ale
Tam też są silki.
u nas brahmy się zazwyczaj lęgną jakoś dzień po terminie.
No.
Oła. <laughs>
A Sandy wywal, bo zaraz wskoczy do ogrodzenia. Łe, a nie tak. Tutaj zaraz wam pokażę te kurczaki, jeszcze wam nie będę pokazywał, bo jak będzie zmienianie. Kwoki też zaraz zakryję, tylko pozmieniamy, bo żeby tu nie spadło na nikogo, bo jedną ręką. Silki wam już przed chwilą pokazałem, to 4 są białe, jak zwykle, po matce, po ojcu.
I po ojcu.
Akurat do matki się dobrały, więc. Tutaj teraz lęgi, to wam powiem, która lęgnie, to teraz ta lęgnie za 2 dni, ta lęgnie za 4 dni, ta ma 8 jajek, ta ma 4 jajka, ta lęgnie pierwszego, te dwie, ta lęgnie 22, czyli fleszyczka, czyli ma 5 jajek.
I tutaj niebieska będzie lęgła trzeciego albo czwartego. Ona ma tam 9 jajek jeszcze nie prześwietlone, jutro będziemy prześwietlać, bo dzisiaj powinniśmy, ale jeszcze wtedy dodawałem jajko brahmy i dwa kochinów w ten jeden dzień później, żeby miała więcej, bo ma tam chyba dwa kochiny, jedno szabo, dwa nioski, dwa czubatek i jedno brahmy. Bo te czubatek są miksy, więc... Ale daliśmy, bo babcia chciała, że tam mieć, to niech se ma. Bo my nie będziemy, bo wiemy, że miksy się lęgną, bo już tam jest u Maransa.
Najlepsze jest to, że...
Ale ładne się lęgną, bo...
Najlepsze jest to, że nasza babcia mówi, że ten miks szabo, co u niej biega z niosek do uniosek, to mówi, że mamy go wystawić na ulicę albo ten, bo będą małe kury, a czubatki chciała wylęgnąć, a czubatki nic większe nie są. Od tego miksa nie będą.
No. Może tam czarną, bo widzę, że chce wejść. Fajnie będzie, jak będą chodzić razem z kurczakami. I jak zwykle spieszyczka tylko została. Jej się nigdy nie spieszy.
Nic nowego.
Tutaj jest 8 jajek kochinów i cały czas od początku, więc 100% akurat tutaj od tego lęgu. Ale teraz u kochinów tak jest u nas 95-90% jakoś zalężenia. Bo nie zawsze są wszystkie, wiadomo, zalężone, przecież nie będą wszystkie. Bo u szabo to wiecie, jak u nas tam ile? Z 10% jest zalężenia? Nie no, może te 20 może być. I ten. I u Brahmy to jest tak też 85, coś takiego. U Jusilek też tak 85, 90. Więc też jest dużo. A one obaliły czy to obaliłeś tak worek?
Obalił się. Chyba go położyłem i polecił.
No zaraz trzeba postawić, żeby się nie spało, bo te... A się tam tak jest już mało, więc... Ale na południe będzie już pasza, więc... <laughs> Dzisiaj się nie wygrzeją słoneczku, bo niektóre tam wchodzą, ten on nakrapiany tam wchodzi. Tam opcie była biała, żeby się wygrzała, bo tam słońce świeci, ale dzisiaj... Się tam coś świeci, ale nie mocno. O, właśnie jest tu przylas. <laughs> Ale miałem pokazać pani doktor kurczaki, bo nie pokazałem wam. To takie ma. Są chyba 4 kochiny, nie, 3 kochiny, dwie brahmy i nioska. Ta jest ta nioska, nie wiem, czy dobrze widzicie, nie widzę, bo o, nioska, ta. I tam są brahma kuropatwiana i czarna i kochiny są jeden szary, jarzębiaty, jeden czarny, jeden taki, jak tam ma blueberry, taki, nie wiem co za kolor, taki srebrny jakby. A nie, dwa są jarzębiate, to jeden czarny i dwa jarzębiate. A to jednak są cztery kochiny, myślałem, że trzy. To jednak jest cztery kochiny, dwie brahmy i nioska.
Wygrzewa się.
No nie wiem, pokazywałem. Się wygrze.
Nakrapiane i tam nioski są takie same jak u Brahmy. Ta czarna i taka brązowa. Też zaraz wam, teraz skończyliśmy, to wam pokażemy. Zaraz jak pójdziemy wodę lać i prześwietlimy i powiem wam wyniki. A się najpierw chyba prześwietlimy.
Najpierw prześwietlimy.
Bo jak coś jesteśmy, to tak kurczaki jeszcze nie mamy, bo pływają to są.
Chodzą.
Te, no, u nas były tutaj, ale już u nas nie są, więc muszą stąd <laughs> iść.
One nas tak denerwują, bo one wchodzą te dwa i Sandy, ta co ją kupiliśmy, tą ta.
Kurde, nie mogę zamknąć, wieje wiatr. Sandy i one się i od razu wchodzą, jak gdzieś pójdziemy, nie? To jest...
Denerwujące, lekko mówiąc. <laughs>
Chyba jest, albo dobra, zaraz jak prześwietlimy to lepiej. Tak,
To zrobimy cięcie i zaraz wszystko prześwietlimy. 7 jajeczek zostało.
<laughs> Tu jeszcze. Brahmy 5, jedno kochina i... nie, 5, no, 5 kochina odpadło.
Takie odpadło. Proszę zobaczyć.
Jest 5 brahm, jedno szabo, jedno kok i kurde, jeszcze raz, bo 5 brahm, jedno kochina, jedno szabo. O.
Teraz my se pójdziemy po wodę. To jeszcze wam nagramy, a później musimy iść jakieś chaszcze wyciąć, to już tego wam nie będziemy <laughs> pokazywać na odcinku.
Bo miała 13.
<laughs> Nas poprosili, to pójdziemy.
Bo miała 13 jajek, więc 13 7 tak sobie. Znaczy no, 7 z 13, no to ta połowa. Ale
Też musimy <laughs> teraz nie dosyć, że kurami się opiekujemy, to jeszcze musimy kotami czasami, bo mieliśmy kotkę, którą nam ktoś przejechał i koty zostały same.
4 są. 2 biało-szare i jeden czarny. No jest taki.
3 biało-szare.
A u niebieskiej już jedno nagrane jest, więc zobaczymy, kiedy wylęgnie. Czy dzisiaj, wątpię, że dzisiaj. Bo te małe jajka są, więc zobaczymy, co to będzie z tych jajek, bo ona to...
Dobra, to my teraz pójdziemy se po wodę i widzimy się, jak już ją przyniesiemy. Dobra, więc już wodę przynieśliśmy. A my wam dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.